Przed tymi świętami wyprodukowaliśmy około dwieście ton karpia handlowego, przeznaczonego do sprzedaży. Myślę, że, że rok jest porównywalny do zeszłego roku, ilość jest ta sama, cena również waha się w granicach trzynastu złotych za kilogram.
Stawów w Zatorze jest ponad tysiąc hektarów w trzech gospodarstwach. Przeręb, Spytkowice i Bugaj. Mamy zmechanizowany system wydawania ryb. trzy cztery osoby wystarczy, żeby dziennie załadować kilkanaście, kilkadziesiąt ton ryby. Ryby się hoduje trzy lata. Ponad osiemdziesiąt procent ryby handlowej w Polsce się sprzedaje w okresie przedświątecznym. Smak karpia to tak naprawdę zależy od jakości wody. My przede wszystkim karmimy zbożami, pszenicą i jęczmieniem. Nie, nie karmimy w ogóle żytem. Próbujemy coraz więcej wprowadzać na nasz rynek karpia pełnołuskiego. Ma bardzo delikatną i cienką skórę. I jest również bardziej taki, zawierający mniej tłuszczu. Ja u-, i uważam, że ktoś, kto spróbuje raz tego karpia pełnołuskiego od razu i, i porówna go z karpiem z łuszczeniem, naprawdę przekona się, że warto tego karpia kupować i próbować.
Już od średniowiecza hodowano tutaj ryby, a w szczególności karpia. dwadzieścia procent gminy cały czas pod wodą i cały czas e, pływają tam różne ryby, przede wszystkim zatorski karp. Kiedyś trafiał na stoły królewskie na Wawel, e, spławiany Wisłą, a e, teraz trafia na stoły całej Polski. Jadł go też papież Franciszek w menu, jak był teraz w Polsce. No, sława tej ryby jest, jest ogromna. No i na tym budujemy też jako gmina e, całą promocję. Mamy taki projekt Dolina Karpia, który zaakceptowały sąsiednie gminy. Stworzyliśmy taki mini region oparty właśnie na tych tradycjach hodowli karpia. Mamy wiele przysmaków z karpia. No, króluje oczywiście karp po zatorsku ze śmietanką, z zapiekana, z jajeczkiem posiekanym. No, delicje. Karp wędzony to jest taki przebój. Nie każdy wie, że można karpia uwędzić, a dobrze uwędzony karp to jest przysmak niesamowity.